Mnie to zawsze śmieszy, bo <laughs> ja nie wiem, dlaczego ma być faworyzo- faworyzowana przez sędziów. Tego w ogóle nie mogę pojąć, moja głowa tego nie ogarnia, bo dla mnie Basia, czy Magda, czy Asia, czy Reni, czy kto tam jeszcze, no to, to są po prostu takie same gwiazdy, które ja oceniam. Nie ma to dla mnie absolutnie znaczenia, kim są, co robią. Oceniam ich taniec. I kiedy Basia tańczy źle, to mówię o tym, że tańczy źle, kiedy tańczy dobrze, tańczy dobrze. A czasami tak się zdarza, zauważyłam w Polsce, że osoby e, dobrze tańczące e, nie są dobrze postrzegane przez publiczność przed telewizorami, bo pamiętam w tamtej edycji dokładnie ta sama opinia była, kiedy Asi dałam, która wygrała zresztą Taniec z Gwiazdami, dałam dobrą notę, to usłyszałam, że ją faworyzuję. Więc słowo faworyzuję już u mnie straciło w ogóle na wartości, bo tego słowa po prostu w ogóle nie ma u mnie tak naprawdę.
Patrząc na sam poziom tańca, kogo widzi pani w finale?
Trudno powiedzieć, bo e, rzeczywiście bardzo pięknie się prezentuje, prezentowała Asia i Reni, których nie ma dziewcząt. E, bardzo dobrze sobie radzi właśnie Basia, szczególnie w tańcach standardowych, łacińskich mniej. E, Sandra też bardzo ładnie sobie radzi w poszczególnych tańcach, a z mężczyzn podoba mi się też na przykład Adam. Naprawdę jest coś w nim takiego ciekawego, bardzo się do tego przykłada. Także no zobaczymy jeszcze.